A! Aż ci się zaleje.
Bartek, przestań!
Chodźmy.
Ja jestem prowadzącą.
A to czemu nic nie robisz? O, ktoś ci powiedział prawdę, jesteś zdziwiona. To ta deska, jaka po prostu dotykam, to ją kocham.
To brzmi źle.
To brzmi jak świeży.
Nigdy tak blisko, tak długo nie byłem.
Sekundkę, sekundkę, bo jak zgadza. Spierdalaj! Cezar. Nie chcę dzisiaj spać sam.
Dobrze, że ja mam swoją drużynę.
Nie na długo.
Uwaga, żeby
Boobies. Mówią na mnie boobies because I'm all about the boobies.
Nie no, jak ona mi będzie tak narzekała do ucha, Jako jedyna, to walnę.
No weź.
Co walniesz? Środa.
A co oznacza środa?
O! Dzień loda!
Owca?
No.
No, owce, mleko.
Tak? Tak, tak.
Tak, tak. A najlepiej to się doi barany.